Szanowni Państwo, już za chwileczkę wyczekiwane Bystre Biedronki Miejskiego Przedszkola numer pięć w Zambrowie. Chociaż nasi aktorzy dzisiaj są wcieleni w różne zwierzątka, to jednak nadal są to bystre biedronki. Jest ich dziesięć, mają pięć i sześć lat, są długie, długowieczne i niezniszczalne, są po prostu najlepsze. Za chwileczkę obejrzymy Bystre Biedronki w rzepce Juliana Tuwima, a opiekunami zespołu są pani Anna Grabowska, pani Katarzyna Hankowska oraz pani Emilia Tyszko. Przed Państwem Bystre Biedronki!
Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie. Chodził tę rzepkę oglądać co dzień.
A ja rosnę i rosnę, latem, zimą na wiosnę. I niedługo przerosnę mamę, tatę i sosnę. A ja rosnę i rosnę, latem, zimą na wiosnę. I niedługo przerosnę mamę, tatę i sosnę.
Wyrosła rzepka jędrna i krzepka. Schrupać by rzepkę z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie rzepkę dziadek niebożę, ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie może. Zawołał dziadek na pomoc babcię.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i Sercu schowam na dnie.
Ja złapię rzepkę, ty za mnie złap się. I biedny dziadek z babcią niebogą ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Przyleciał wnuczek.
Jestem sobie przedszkolaczek, nie grymaszę i nie płaczę. Na bębenku marsza gram, ram tam tam, ram tam tam. Mamy tu zabawek wiele, razem bawić się weselej, bo kolegów dobrych mam, ram tam tam, ram tam tam.
Przyleciał wnuczek, babci się złapał. Poci się, stęka, aż się zasapał. Wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Pocą się, sapią, stękają srogo.
Ojej!
Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Zawołał wnuczek szczeniaczka Mruczka.
Mój dziadek dał mi psa. Pies cztery łapy ma. Normalny mówią pies. Nieprawda, ktoś w nim jest. Ma delikatny głos i bardzo czujny nos i kilka śmiesznych łap. Niewiele liczy lat. Puszek okruszek, puszek kłębuszek, bardzo go lubię, przyznać to muszę. Puszek okruszek, Kłębuszek, jest między nami sympatii nić. Wystarczy tylko, że się poruszę, zaraz przybiega, by ze mną być. Zaraz przybiega, by ze mną być.
Przyleciał mruczek i ciągnie wnuczka. Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Pocą się, sapią, stękają srogo.
Ojej!
Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Na kurkę czyhał kotek w ukryciu. Zaszczekał mruczek.
W moim domku od niedawna mieszka kotek mały. Czarne łapki, szare wąsy, a ogonek biały. Do zabawy kłębek wełny albo nici motek. Ciągle biega i rozrabia, zwiemy go kłopotek. Kotek, kłopotek, pierwszy do psotek, figluje, rozrabia, ucieka na płotek. Kotek, kłopotek, pierwszy do psotek, figluje, rozrabia, ucieka na płotek.
Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Pocą się, sapią, stękają srogo.
Ojej!
Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Wnet woła kicia kurkę z podwórka, wnet przyleciała usłużna kurka.
Pewna kura na podwórzu ciągle gdacze, ciągle gdacze, a gdy gdacze, to wysoko w górę skacze, w górę skacze. Bardzo głośno i bez przerwy hałasuje, hałasuje. I się niczym ani nikim nie przejmuje, nie przejmuje. Z rana ko, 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 w nocy ko, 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 przez dzień cały ko, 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 ciągle ko, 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 tylko ko, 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 na okrągło ko, ko, ko.
Kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Pocą się, sapią, stękają srogo.
Ojej!
Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Szła sobie gąska ścieżynką wąską, krzyknęła kurka. Gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Pocą się, sapią, stękają srogo.
Ojej!
Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Leciał wysoko bocian długonos. Fruńże tu, boćku, do nas na pomoc.
Witaj, boćku, kle, kle, witaj nam, bocianie. Łąka ci szykuje, łąka ci szykuje żabki na śniadanie. Łąka ci szykuje, łąka ci szykuje żabki na śniadanie.
Bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Pocą się, sapią, stękają srogo.
Ojej!
Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Skakała drogą zielona żabka, złapała boćka, rzadka to gratka.
Rere kum kum rere kum. Rere kum kum rere kum. Była sobie żabka mała, rere kum kum rere kum, która mamy nie słuchała, rere kum kum bęc. Na spacerek wychodziła, rere kum kum rere kum, innym żabkom się dziwiła, rere kum kum bęc. A na brzegu stare żaby, rere kum kum rere kum, tańcowały jak te baby, rere kum kum bęc. Jedna drugiej w ucho kwacze, rere kum kum rere kum, jak ta mała pięknie skacze, rere kum kum bęc. Rere kum kum rere kum. Rere kum kum rere kum.
Żabka za boćka, bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, a na przyczepkę.
Lata ptaszek po ulicy, szuka sobie ziarn pszenicy, a ja sobie stoję w kole i wybieram, kogo wolę. A ty, ptaszku, spiesz się, spiesz, spiesz się, spiesz, spiesz się, spiesz, kogo lubisz, tego bierz, tego bierz.
A na przyczepkę Kawka za żabkę, bo na tę rzepkę też miała chrapkę. Tak się zawzięli, tak się nadeli, że nagle rzepkę trach wyciągnęli. Aż wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie poupadali. Rzepka na dziadka, dziadek na babcię, babcia na wnuczka, wnuczek na mruczka, mruczek na kicię, kicia na kurkę, kurka na gąskę, gąska na boćka, bociek na żabkę, żabka na kawkę i na ostatku kawka na trawkę.
Chyba za mało braw. Julek, do przodu! Brawo! Zespół Bystre Biedronki Miejskiego Przedszkola numer pięć w Zambrowie. Tą silną drużynę tak pięknie przygotowały pani Anna Grabowska, pani Katarzyna Hankowska oraz pani Emilia Tyszko. Gratulujemy i dziękujemy.